Witajcie w podcaście Fascynacje, miejscu rozmów o dzieciach, dorosłych i emocjach. Jak być wsparciem, jak lepiej rozumieć siebie i innych. Posłuchaj, poczuj, pomyśl. Zaczynamy.
Dzień dobry. Dziś ponownie gościmy doktor nauk medycznych i o zdrowiu panią Iwonę Milewską, mediatorkę i certyfikowaną praktyk terapii IFS. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak rozumieć egoizm i altruizm u dzieci oraz jak wspierać je w znalezieniu równowagi między dbaniem o siebie a troską o innych. Pani Iwono, czym według Pani jest egoizm i altruizm w zachowaniach dzieci?
Przede wszystkim oceną, i tutaj może zaskoczę, bo używamy tych ocen, tych nazw po to, by dać dziecku znać, że coś nam się podoba lub coś nam się nie podoba. Bardzo często mówimy dziecku, jesteś egoistą. Pytanie po co?
Tak.
Tak? Przede wszystkim po to, żeby je ocenić, że niewłaściwie się zachowało. Czyli używamy pojęcia, które jest bardzo pojemne, po to, by dziecko zawstydzić, powiedzieć mu, że zachowało się nie tak, jak sobie życzyliśmy, nie tak, jak oczekiwaliśmy i w podtekście, że nie jest takie, jak trzeba.
Mhm.
Druga rzecz, kiedy używamy tych słów egoista, altruista, to trzeba przyznać przed sobą, że bardzo często pod tym się kryje chęć zaspokojenia naszej potrzeby, bo nasi synowie się bawią i młodszy braciszek chce od starszego autko.
Mhm.
Starszy mu nie chce dać. I co się zaczyna? Młodsze płacze. Co mówimy do starszego dziecka?
Pożycz mu zabawkę.
Jesteś egoistą, daj mu.
Tak.
Po co mu daj? No po to, żeby nie było płaczu. Po to, żebym ja miała spokój. Tak? Tak umówmy się, wszyscy jesteśmy rodzicami, wiemy, że to tak trochę działa, prawda? Że chcielibyśmy, żeby dzieci współpracowały, to się nazywa, ale tak naprawdę robiły tak, żeby było spokojnie. I dzieci od małego słyszą, że są albo egoistą, albo altruistą, chociaż altruistą rzadziej słyszą, raczej słyszą, że są dobre.
Mhm. Tak.
A to tak naprawdę są dwie skrajności tej samej linii. Po jednej stronie jest egoista, czyli ktoś, co robi ktoś dla siebie, zawsze dla siebie, a po drugiej stronie jest altruista, który zawsze robi coś dla innych. Czyli mamy robienie czegoś, ale albo dla siebie, albo dla innych. I my jakby przyjęliśmy, że to jest albo, albo.
A nie patrzymy na to w ten sposób, że my jesteśmy i czasem mamy zachowania egoistyczne, czasem mamy zachowania altruistyczne, czyli bywamy w jednym z tych stanów. I tutaj mówimy o tak zwanych potrzebach bliźniaczych. My tak naprawdę potrzebujemy dbać zarówno o siebie, jak i o innych. Czyli w zależności od sytuacji uruchamiamy jeden albo drugi sposób działania. I to jest oczywiste, dlatego że znów wracam do ewolucji, często do niej wracam, mówiąc o tym, że my z jednej strony musimy zadbać o siebie, bo bywa, że jesteśmy sami w jakimś otoczeniu i to jest niezbędne, żebyśmy zaczęli dbać o siebie sami, a po drugie my musimy rozpoznawać siebie i wiedzieć, czego potrzebujemy i sobie to zadbać, a nie czekać, że ktoś nam coś da. Wszyscy znamy takie osoby z otoczenia, które siedzą i mówią, no ale ja nie umiem, ja nie wiem, zrób to za mnie. Nikt takich nie lubi, więc jednak dbanie o siebie jest istotne, tak? Czyli oczekujemy od dzieci, że same zawiążą butki, same zjedzą, same zrobią, czyli zadbają o siebie. Ale też ewolucyjnie jesteśmy wyposażeni w taki system, który mówi, że bez wspólnoty nie przetrwamy. Dzieci to doskonale wiedzą. <laughs> Potrzebują dorosłych, żeby w ogóle przeżyć. Czyli my wiemy, że potrzebne nam jest i jedno, i drugie. I gdzie zaczyna się problem? Problem zaczyna się wtedy, gdy przeginamy, czyli lądujemy w jednym krańcowym stanie. To są takie osoby, które stale dbają tylko o siebie. Czyli nie pożyczają, nie robią niczego na rzecz innego dziecka. I tu rodzice mogliby się już niepokoić. Dlaczego tak jest? Bo jeżeli dziecko wykazuje jeden i drugi stan, no to jest wszystko w porządku. Tak? Ono czasem jest takie, czasem jest takie, to zależy od sytuacji, od nastroju, od tego, czy lubi kolegę, czy nie lubi. I tutaj zwykle też odwołuję się do takiego dorosłego spojrzenia w momencie, kiedy mówimy daj komuś coś, czy na przykład w piaskownicy daj koledze wiaderko. To teraz proszę sobie wyobrazić, ma pani szafę, są ładne sukienki, przychodzi jakaś znajoma i mówi ja chcę tą. I ktoś pani mówi no daj. <laughs> Co się Jak nie daj, no właśnie, jak nie daj, dlaczego daj?
Jak to daj? <laughs>
I wtedy nagle do nas dociera, o, a ja to co, ja jestem egoistką w takim razie? <laughs> Tu chodzi o sprawdzenie, dlaczego dziecko nie chce dać, bo tak, może dziecko nie chcieć tej zabawki dać, dlatego że myśli, że brat mu popsuje, co jest bardzo prawdopodobne, albo że mu długo nie odda, bo będzie się bawił, przywiąże się do zabawki i jeszcze powie, że to jest jego, więc strata.
<chuckles> Mhm.
A poza tym zacznie się bać, że będzie musiał oddawać wszystko. Znów wracamy do tej empatycznej komunikacji, gdzie pytamy dziecko, dlaczego, z jakiego powodu. I ono nam powie. Dzieci, jeżeli czują się bezpiecznie, to powiedzą nam o swoich myślach. Czyli bezpieczne, co to znaczy? Jeżeli my nie będziemy zawstydzać, to znaczy nie powiemy, jesteś niedobry, albo nie myślałam, że taki jesteś, jak ja cię wychowałam, tak różnych rzeczy się nasłuchaliśmy w dzieciństwie.
Mhm.
A z kolei też, żebyśmy nie przekraczali granic w drugą stronę, czyli jeżeli nasze dziecko zawsze oddaje te zabawki i zawsze się dzieli, to co ono słyszy? Słyszy, wow, ale jesteś dobry.
Tak.
Tak? Czyli wzmacniamy w dziecku to, że ono oddaje bez miałknięcia wszystko, co jest jego. Pytanie, czy takie dziecko jest szczęśliwe? Niekoniecznie.
Z jakich powodów dzieci dzielą się z innymi? Jak rozpoznać, co nimi kieruje?
Myślę, że swobodne dziecko, takie, które czuje się bezpiecznie, nie czuje się oceniane, to jest spontaniczne. Czyli jeżeli ma ochotę się podzielić, to bardzo chętnie się podzieli. Jeżeli nie ma ochoty w danym momencie, to jest też gotowe na rozmowę i na przykład jeżeli z nim porozmawiamy i powiemy, że zobacz, kolega ma łopatkę, ty masz wiaderko. Może fajnie by było, jakbyście połączyli siły i wspólnie będziecie mieli większe możliwości. Czyli my zachęcajmy dzieci do tego, ale pokazując im możliwości tego, co można zrobić, a nie zawstydzanie. Czyli nie wrzucanie do jednego worka, czyli do bycia egoistą. Bo my powinniśmy rozróżnić takie zdrowy egoizm od takiego niezdrowego. Zdrowy egoizm to mówi o dbaniu o siebie. Czyli jeżeli ktoś mnie zaprasza na przykład do współpracy, do zrobienia czegoś, a ja jestem bardzo zmęczona, no to ja to wiem, oni nie, więc ja to mówię, słuchajcie, nie pomogę wam, jestem zmęczona, potrzebuję odpocząć.
Mhm.
I to jest ten zdrowy egoizm, który pozwala mi zaspokoić moje potrzeby. Natomiast niezdrowy, to już trochę o tym wspomniałam, to jest osoba, która nigdy nic nie chce zrobić dla wspólnoty. I tu też posłużę się przykładem. Siedzimy wszyscy przy ognisku.
Jest pięknie, śpiewamy piosenki, grzejemy kiełbaski, śmiejemy się, spędzamy fajnie czas. Co jakiś czas ktoś wstaje i dorzuca do ognia, ale jedna osoba nie, nigdy nie wstaje. Co my zaczynamy myśleć o tej osobie? No oczywiście, że jest niechętna, leniwa, nie chce jej się. Zaczynamy myśleć, że nas trochę oszukuje, że nas wykorzystuje. I jak przyjdzie do następnego ogniska, niekoniecznie ją zaprosimy. I to świadczy o tym, że my mamy taki miernik sprawiedliwości w sobie. Czyli widzimy, że ktoś przekracza pewne granice. I jeżeli my zaobserwujemy u swojego dziecka, że ono jest wykluczane ze wspólnoty, jakiejkolwiek, małej, większej, że dzieci nie chcą się z nim bawić, no to może tak być, że rzeczywiście pojawiły się jakieś cechy, gdzie on się nie chce dzielić. I tu znowu trzeba porozmawiać i dowiedzieć się dlaczego. No i to może być przykra rozmowa, myślę, że też dla rodzica, dlatego że dzieci naśladują nasze zachowania. Czyli dzieci obserwują nas, nasze postawy. Mówi się, że wynosimy większość z domu. No tak. I ja nie mówię tutaj, że rodzic od razu musi być jakiś niechętny, czy nie mieć takiej postawy do dzielenia się, ale mogą to być drobne postawy, na przykład, że nie dajemy biednym pieniędzy. Albo nie, nie, tutaj nie wchodzimy, bo to jest jakieś coś niefajne miejsce. Jeżeli siedzą tam jacyś ludzie, tak? Czyli to jest taki, dziecko chłonie wszystko. Do 7 roku życia tak naprawdę chłonie jak gąbka wszystko, co widzi, słyszy i przetwarza. I wyciąga swoje wnioski. I zaczyna się zachowywać troszkę inaczej, niż byśmy oczekiwali. Czyli też trzeba trochę popatrzeć na siebie. Co my takiego dziecku daliśmy? Ale bez względu na to, w którym miejscu jesteśmy, warto rozmawiać z dzieckiem o tym, jak się zachowało i dlaczego. Bo jeżeli nie będziemy o tym rozmawiać, no to nigdy się nie dowiemy, z jakich pobudek to zrobiło. Jeżeli będziemy tylko karać, no to nic dobrego z tego nie wyjdzie. Po pierwsze, nie dowiemy się, dlaczego nasze dziecko tak robi, bo może robi to z dobrych pobudek, a my o tym nie wiemy, czyli ukażemy kogoś, kto robił coś z dobrych pobudek, więc on tego już na pewno drugi raz z tych dobrych pobudek nie zrobi.
A czym jest neuroetyka i jaki to ma wpływ na rozwój dziecka?
To jest nowa dziedzina nauki i ona bada przede wszystkim ten właśnie miernik sprawiedliwości. To znaczy sprawdza, czy my z gruntu jesteśmy dobrzy, czy z gruntu jesteśmy raczej tacy, że myślimy o sobie. Tych teorii w literaturze przedmiotu jest mnóstwo.
Niektórzy mówią, że z gruntu jesteśmy źli, tylko normy trzymają nas gdzieś w ryzach. Natomiast neuroetyka mówi o tym, że to nieprawda. My z gruntu jesteśmy zwierzętami stadnymi, my potrzebujemy innych ludzi, my chcemy tworzyć wspólnoty, co zresztą widać, tak? Żyjemy we wspólnotach coraz większych zresztą.
Tak.
Mamy taką tendencję do tworzenia wspólnot i w tej wspólnocie zwykle robimy tak, że pilnujemy pewnych zasad, czyli promujemy zachowania, które są dla wspólnoty korzystne. Czyli nagradzamy tych, którzy sprzyjają wspólnocie, którzy robią coś dla niej. To są ci, co dokładali drewna do ogniska.
Mhm. Tak.
Natomiast napominamy tych, w skrajnych przypadkach wyrzucamy też tych ze wspólnoty, którzy jej szkodzą. Tak? Więc to jest taki system, pierwotny system moralny, który pochwalał zachowania służące całej wspólnocie, czyli nie tylko jednemu człowiekowi. I tu dochodzimy do kwintesencji altruizmu, bo altruizm mówi o tym, że robimy coś z myślą nie tylko o sobie, ale o czymś większym, czyli o wspólnocie ludzi, ale nie wymagajmy tego od maluchów.
Mhm.
Maluchy muszą się nauczyć dbać o siebie. Owszem, pokazujmy im swoim przykładem, co my robimy, zachęcajmy do różnych działań, natomiast nie krytykujmy, dlatego że one wtedy będą miały ochotę zrobić coś dla grupy. Czyli to są dzieci przynoszące cukierki, jak mają urodziny, dla wszystkich. To są dzieci, które mówią do wszystkich, a nie mówią nie, z tobą się nie będę bawił. Czyli to jest takie dbanie o to, żeby wszystkim we wspólnocie było dobrze, ale nie kosztem siebie. Tak? Nie kosztem rezygnowania ze swoich pragnień, potrzeb, marzeń. Oczywiście od czasu do czasu zrezygnuję z odpoczynku, bo ktoś na przykład do mnie zadzwonił i potrzebuje pomocy. Oczywiście, że ja zrezygnuję z tego mojego odpoczynku, ale jeżeli ja będę rezygnowała z tego odpoczynku w ciągu miesiąca codziennie, to ja się tak wyczerpię, że nikomu nie pomogę. Więc to są te zdrowe granice.
Tym zdaniem podsumujmy tą rozmowę, że wyznaczanie tych granic jest bardzo ważne i pamiętanie o sobie. Serdecznie dziękuję pani doktor za rozmowę i mam nadzieję, że do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był dla Was wartościowy, zapraszamy do subskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. Sprawdźcie też inne nasze materiały. Wszystkie znajdziecie na naszym kanale. Do usłyszenia.